Hej, cześć, usiądź sobie tutaj wygodnie. Zapraszamy Cię na nasz podcast
W dzisiejszym, pierwszym odcinku naszego podcastu Kociołek ezoteryczno-magiczny.
ezoteryczno-magiczny.
Ezoteryczno-magiczny kociołek.
Kociołek.
Opowiemy, <laughs> opowiemy wam o czymś, co w zasadzie moim zdaniem jest podstawą albo czymś, od czego zaczynamy, kiedy szukamy naszej drogi w świecie ezoteryki i magii.
Magiczno-ezoteryczny. <laughs> Czyli mowa o tarocie. Jedni w niego wierzą bardziej, inni mniej. Ja też w niego nie wierzę, ale buja. Ogólnie to może przedstawimy się tak dodatkowo. Cześć, jestem Mateusz.
Ja jestem Paulina.
I w sumie moja żona jest wiedźmą i to nie jest boomerski żarcik, tak? Każe mi zbierać czasami jakieś tam ten nasiona lnu po prostu o drugiej nad ranem w pełnie.
Bez przesady.
A ja tak jestem obok, słucham, trochę neguję, trochę w sumie łapię.
Jesteś tu po to, żeby zadawać pytania,
Okej. I przy okazji jeszcze mamy psa.
którego słychać na pewno w tle, jak harczy.
Takie harchania, to, to nie my. Właśnie liżę mikrofon. I chymchnęła w mikrofon. Tak, to jest właśnie nasz pies.
Nazwa, nazywa się Tara, czyli słowiańska bogini świętych lasów.
Lasu. Świętych, a nie po prostu lasu?
Nie, świętych lasów.
Aha, no dobra. No, także będzie ją słychać też. Tak, ciebie, to jest nasza gwiazda mała.
Ale może do celu. Czym jest w ogóle tarot? Co myślisz o tym? Jako osoba, która ma jakąś tam wiedzę, nie za dużą, nieraz y, miałeś stawianego tarota. Na samym początku twoje podejście też było takie, że nie wierzyłeś, ale już po którymś razie, kiedy zacząłeś to spełniać, trochę nabierałeś y, pewności co do tego.
Znaczy no, no czekaj, no odpowiadając na pierwsze pytanie, no to tarot, no to wiem, to jest taka talia, z której się wróży, tak? Obrazki, które mają jakieś znaczenie podobno większe, mniejsze albo większe. E, jak chodzi o samą wiarę w tarota, kurczę, to tak wydaje mi się, że kiedy w niego bardziej wierzysz, to na pewno ci się bardziej sprawdzi, tak? Na tej zasadzie myślę. Aczkolwiek gdzieś tam na początku byłem jak nie, no kurde, głupie trochę. E, później może gdzieś tam próbowałem w to uwierzyć, właśnie to się gdzieś spełniło, w pewnym sensie poprowadziło. Bardziej na tej zasadzie bym pomyślał.
Czy myślisz, że w tarocie ważniejsza jest wiara osoby, która stawia tarota, czy której tarot jest stawiany?
Nie, której tarot jest stawiany.
Tak? Ja uważam dokładnie na odwrót.
Tak, wydaje mi się... Nie, wydaje mi się, że jak dobrze to przeaktorzysz, gdzieś tam, wiesz, naciągasz ten temat, to naprawdę jesteś w stanie przekazać tym ludziom dużo więcej niż sami by chcieli usłyszeć. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Okay, czyli uważasz, że tarota mogłaby stawiać osoba, która w ogóle nie wierzy w karty, nie kieruje się żadną energią, wybierając te karty.
A i tak postawiłaby tego tarota dobrze, jeżeli ta osoba, której byłby stawiany, wierzyłaby w to?
Znaczy nie wiem, czy dobrze, nie, nie, nie o to chodzi, że dobrze czy niedobrze, byłaby jakby sama sztuka dla sztuki, dałoby się to gdzieś tam wyci- wyciągnąć, nie? Jakoś naciągnąć, że a, mamy tutaj trzy karty i ja ci zaraz powiem, jaka to jest twoja przyszłość. Ale czy będzie to dobrze zrobione, czy ma to sens, no to co innego trochę.
Czy to się spełni?
Nie wiem, czy to się spełni. Mi chodzi po prostu o to, że e, jeżeli ja wierzę w to, że ty mi postawisz tego tarota dobrze, to jestem w stanie z tego bardziej wyciągnąć na przykład niż ty stawiając mi tego tarota. Jeżeli to ma sens w ogóle.
Okej, nie wiem, czy to ma sens.
Też nie wiem, dajcie znać, czy to ma sens.
E, dobrze, ale może wreszcie zaczniemy, bo gadamy bez sensu już chwilę. Czym jest tarot? Już wiemy, że są to karty e, z obrazkami, tak jak powiedziałeś. Jest to zbiór siedemdziesięciu ośmiu kart, e, podzielony tak naprawdę na dwie grupy. E, Arkana wielkie i arkana małe. Mm, Arkana wielkie to dwadzieścia dwie karty, ponumerowane od zera do dwudziestu jeden, od głupca do światu. E, I arkana małe, czyli pięćdziesiąt sześć kart, e, podzielonych porówno na cztery kolory: buławy, miecze, pentakle i kielichy. I arkana małe tak naprawdę są w zasadzie jeden do jeden e, talią normalną do gry w pokera, tylko no zostało to zmienione na właśnie buławy, miecze i pentakle, kielichy. Każdy z nich odpowiada żywiołom, który mamy.
Bardziej edgy dla mnie to brzmi. Buławy, nie? Wiesz, o co chodzi. Zamiast, zamiast na przykład tak, albo serca.
Zamiast kier.
Nie, mam miecze, kurde, albo różdżki.
<laughs> Tak. Skąd w ogóle wziął się tarot?
Nie, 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 nie.
Tego chyba nie ma w scenariuszu.
Kur...
<laughs> Czy pies ci właśnie zjadł mikrofon?
Kontynuuj. Tak. No, powtórz jeszcze raz swoje pytanie.
Skąd w ogóle wziął się tarot?
Historie tarota są dwie ogólnie, takie najpopularniejsze, tak? Wydaje mi się. E, tutaj pierwsza wzmianka w ogóle o tarocie powstała w tysiąc trzysta trzydziestym drugim roku, czyli jeszcze długo przed bitwą pod Grunwaldem.
Jedyna data w historii, którą znam.
Wow.
<laughs>
Car hiszpański e, zakazał używania tych kart, twierdząc, że jest to jedna z wielu innych gier hazardowych.
Bo, bo na początku tarot właśnie był traktowany jako zwykła gra, a prawie w tym samym czasie niemiecki mnich jednak wyczuwał w nich pewną e, dozę magii, czegoś więcej.
Inne źródła natomiast e, podają, że pierwsze informacje o kartach pochodzą z piętnastego wieku, a z Włoch. Nie, musimy o tej historii w ogóle nawijać.
Dla kogoś to może być interesujące.
Inne informacje podają, że pierwsze karty znaleziono w piętnastym wieku we Włoszech i wtedy te karty były ręcznie malowane, zdobione złotem, miały miano małych dzieł sztuki, ale zapomniano o nich praktycznie do osiemnastego wieku. I właśnie w osiemnastym wieku znaleziono te piękne włoskie karty. Ludzie wtedy stwierdzili, że one na pewno służyły do czegoś więcej niż do grania, bo są zbyt piękne. A panowała wtedy moda na okultyzm. Coś mniej więcej jak teraz, ale trochę mocniej.
Wow. Wszystkie alternatywki teraz to odlajkują, wiesz o tym.
<laughs> Przepraszam wszystkie alternatywki. Ale oprócz tego, że była na to moda, to równocześnie stały się one też łatwiej dostępne.
No tak, no prasy drukarskie, tak? Wtedy już jakby mieliśmy na tyle rozwiniętą tą technologię, że e, dużo łatwiej było powielić jakiś tekst, tak? Niekoniecznie trzeba było go robić ręcznie.
Tak, więc co by nie mówić o osiemnastym wieku, fajnie, że wykopali te karty, bo być może do teraz byśmy o nich nie wiedzieli. A no jest to najbardziej popularna metoda wróżenia aktualnie. Kto może wróżyć z tarota?
Każdy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja bym tutaj rozdzieliła ten temat na faktycznie wróżenie z tarota, stawianie kart, a po prostu wyciąganie losowych kart z talii. Wydaje mi się, że tutaj różnica jest taka, co nami kieruje podczas tego, jakie karty wyciągamy.
To znaczy, ale co, co jakie karty wyciągamy? Nie rozumiem. Czy po prostu, że czy jest to randomowo wyciągane, że pierwsza lepsza z góry, tak? Czy jakoś tak bardziej konkretnie się ją wybiera?
No, tutaj jest trochę, nie powiedziałabym tyle metod co tarocistów, ale jest ich naprawdę bardzo wiele, co nami kieruje podczas wyboru konkretnych kart. Czy to nasze wyższe ja, czy to duchy, z którymi współpracujemy, podpowiadają nam, którą kartę wybrać.
Okej, czyli jak na przykład ktoś tasuje te karty i wybiera trzy pierwsze z góry, to, to uważa na przykład, że gorzej wybiera niż taka osoba, która rozkłada całą talię i wy, wybiera pojedyncze?
Nie no, bo już podczas tasowania możemy pracować z tą energią.
A, no dobra.
I jakby coś nam mówi, w którym momencie mamy przestać tasować, no nie?
No tak. Mhm, mhm. No w sumie tak, no rozumiem.
Te karty.
Okej, okej.
Więc jakby rozkładać karty może każdy, stawiać karty fajnie, żeby pracować z jakąś energią.
Mhm.
To jest moje zdanie. No to może dalej. Czy tarot to magia? Bo w zasadzie ja kiedy mówię, że stara- stawiam tarota, to najczęściej spotykam się z tym, że to już jest magia. Magia, czarna magia naj, najbardziej. Eee, I zaraz po tym, że nikt w to nie wierzy, ale to już inna sprawa. Eee, jasne, jakby magia czarownica, okej. Ale nie powiedziałabym, że każdy, kto stawia tarota, praktykuje jakąś magię.
No ja też, nie, jakby kurczę.
Wydaje mi się, że... Dobra, ale taki inny przykład, na przykład może trochę z innej beczki będzie. Jak są te cyganki, które wróżą ci z linii papilarnych, nie? Tam dłoni, z ręki, to, to nie jest magia, nie?
No, z ręki, tak.
To są jakby, wiecie, jakieś ustalone schematy, przynajmniej według mnie. Wydaje mi się, że to raczej nie jest, może gdzieś tam zakrawa o magię, ale to jest cały czas to, o czym ja tam, tam mówiłem wcześniej, że jeżeli kupujemy pierwszą lepszą talię z Allegro, wyciągamy i mówimy, dobra, stawiamy, no to to jest, wiecie, takie mniej magiczne chyba niż jak na przykład bierzemy, wybieramy tą talię, która najbardziej odpowiada, a później okadzamy ją.
Ja też uważam, że sama talia nie jest magiczna.
Mhm.
Jest pełna symboli faktycznie, ale ma bardzo duży potencjał do stania się naszym magicznym narzędziem do pracy. Że ona jest y, swego rodzaju przedmiotem, który może przyjąć naszą energię jak najbardziej, może z nami współpracować z tą energią, ale sam w sobie nie ma mocy.
Mhm.
Ma potencjał, ale nie ma mocy.
No tak, no tak, no to jest jakby nie patrzeć, to taki kawałek papieru, nie? Tak, tak. To jest jak nie patrzeć taki kawałek papieru, to jest, uwaga, będzie kontrowersyjnie. Na tej samej zasadzie chyba,
<laughs> To jest tak kontrowersyjnie, że pies nie wytrzymał.
to jest na takiej samej zasadzie chyba jak e, opłatek, nie? Dopóki jakby nie odprawić tego rytuału w kościele, no to jest to zwykły kawałek tak naprawdę wody i mąki.
O, przykład wody święconej. Do nas zawsze, jak przychodził ksiądz po kolędzie, miał zwykłą wodę z kranu, nad którą się modlił i ta woda stawała się wodą święconą.
Ho, ho, magic.
<laughs> Tak, myślę, że możemy porozmawiać też o magii w Kościele katolickim.
No, no tak, no tak.
To jest fascynujące, zważywszy na naszą e, religijną przeszłość.
Wow, ale zrobiłaś cliffhanger teraz.
Tak, wszyscy będą czekać, żeby się dowiedzieć, że tak naprawdę miałeś być księdzem.
Tak, czy... Miałem, miałem, miałem być księdzem? Miałem być księdzem, tak, miałem, miałem być księdzem e, w tych, w Capuletich, zakonie. Kapuci, kapuci, kapucynów. Kapucynów miałem być księdzem. Mnichem?
Nieważne.
Tak, no dokładnie.
Ważne, żeby przyszli po na następny odcinek. <laughs>
Chodźcie, fajnie będzie.
e, dobra. To jak nie tarot, to co innego. Z czego możemy wróżyć? Taka pierwsza rzecz, która ci przychodzi do głowy, jeszcze yy, w ogóle, z głowy. Tak jak powiedzieć ręka. Co jeszcze?
No, przy... lanie wosku kluczem na Andrzejkach.
Okej, okej. Co jeszcze?
Kurczę, nie wiem. Um.
A jak w filmach wróżą? Na przykład z fusów.
Z fusów od kawy?
No?
Naprawdę się z tego?
Tak. Naprawdę się z tego wróży.
No i co? I ktoś pije kawę, później patrzy, o kurde, znajdę dzisiaj dziesięć tysięcy dolarów na przykład.
Tak, dokładnie tak to działa, no.
Naprawdę?
Nie.
A, okej.
Znaczy no, okej, jakby pije się tą kawę czy herbatę, bo z herbaty też się wróży.
No.
E, ale no to nie działa tak, że tam z fusów wkłada ci się napis jesteś zwycięzcą, tak?
Aha, okej.
<laughs>
Tylko co?
Tam one przybierają różne figury. Ja jakby nie wróżyłam nigdy z tego, więc też nie chcę mówić za dużo. Ale no one przybierają różne kształty i no, trochę to działa jak wróżenie z wosku.
A, czyli po prostu są jakieś takie ustalone kształty, tak? Jakby...
No ustalone, no powiedzmy.
Dobra, no ale...
To też zależy, jaka to jest herbata, jaka to jest kawa.
Ty.
To zna, na, napój też ma podobno znaczenie.
Poczekaj, właśnie. Kto ustanowił, że na przykład, yy, nie wiem, aniołek z wosku będzie oznaczał to, a na przykład, wiecie, księżyc tamto. Kto to wymyślił? Ktoś, ktoś spisał?
Mówisz teraz o Andrzejkach?
Tak, tak, jakby to w kontekście nawet tych kart tarota, jakby kto kiedyś uznał, że jakiś kształt będzie miał jakieś znaczenie? Czemu?
Znaczy karty tarota ogólnie są bardzo symboliczne. Mają dużo symboli na sobie. Te, te karty Rider Waite, one mają bardzo dużo symboli na sobie.
No.
I to są takie, powiedzmy, najbardziej podstawowa talia. Z niej się najłatwiej czyta, bo też są generalnie metody czytania tarota. To jest pierwsze, to jest znajomość karty i jej znaczenia, powiedzmy, a druga to jest po prostu odczytywanie symboli, które są na karcie. I tak się generalnie powinno czytać z tarota.
No dobra. Ale kto ustanowił te symbole?
No jakby tutaj symbol pentagramu na przykład jest z nami od dawna.
Okej, czyli po prostu ktoś sobie dwieście, dwieście, kurde, sześćset lat temu wymyślił, że yo, to, to, to będzie oznaczało to, nie? Ziomek, który jest ten, e, głupcem, to on będzie przynosił na przykład szczęście. Przynosi szczęście?
Okej, myślę, że musimy porozmawiać o znaczeniu kart tarota.
No dobra. Ale czy po prostu ktoś to kiedyś wymyślił i później ktoś to zaakceptował inny?
Myślę, że zostawimy to na następny odcinek, bo odpowiedź nie jest taka prosta. Z czego możemy jeszcze wróżyć? Poza tarotem mamy karty anielskie, trochę bardziej akceptowane przez katolików.
Co to jest? Są obrazki ze świętymi?
To są obrazki z różnymi aniołami.
Okej, czy na przykład losujesz, dropnie ci Józef i masz takie, o kurwa.
Józef nie był aniołem.
Fuck. Dobra, dro- inaczej. Dropnie ci na przykład Michał Anioł i masz takie, yo!
Michał Anioł był malarzem.
Kurde, <laughs> co jest, ty?
Rzeźbiarzem chyba nawet, albo malarzem. Nie chcę wyjść na głupią.
No dobra, ale, ale był te...
Artystą był.
Czym się nazywał Anioł? Dobra, ale był ten ziomek z mieczem płonącym. Michał. Archanioł?
Archanioł.
Archanioł. No i zgubiłem moją myśl.
No dropnie ci.
No i dropnie ci, masz takie, o dobra, e, to znaczy, że jutro będę miał pożar, bo wiesz, bo miecz płonący zadaje ci obrażenia, płonie, czyli coś będzie płonęło.
Myślę, że masz potencjał na stworzenie własnej talii do wróżenia.
Dobra, ale to o co, o co chodzi z tym?
Ale tak, one działają mniej więcej jak karty tarota, mają przypisane swoje znaczenie po prostu.
Okej.
E, można też wróżyć ze zwykłych kart do gier. I wtedy wróżenie wygląda w zasadzie identycznie jak do wróżenia ze samych małych arkanów. To jest taka fajna, budżetowa wersja. Jak nie masz pieniędzy na kupienie kart tarota, no bo mm, nie każdy sobie może pozwolić na wydanie około stówki na takie karty.
Ile? Jezus Maria.
Około stówki na takie karty. E, no i tutaj fajnie jest, żeby na przykład sprawdzić, czy się do tego nadajesz. Jak chcesz sprawdzić, czy nadajesz się do wróżenia, jak chcesz sprawdzić, czy nadajesz się do wróżenia, czy ci się w ogóle to podoba, to możesz sobie po prostu z takich zwykłych kart do pokera powróżyć. Nawet nie jak chcesz sprawdzić, czy się nadajesz, tylko czy po prostu ci to siedzi. Bo nadawać się to jakby... To jest długi proces pracy.
Naprawdę? To, że czytasz o tym i co? I masz takie, że okej, okay, dobra, wiem, od dzisiaj już mogę stawiać tarota. Tak to działa?
Czy tutaj jakby głównie jest to praca z energią też. Z, z takim wewnętrznym sobą.
Z energią. Czym jest energia?
Oj.
Pytanie na inny odcinek, tak?
Not today. <laughs> Not today.
Rozumiem.
E, dobra, możemy jeszcze wróżyć z ręki, z planet, z run. Tak naprawdę możemy wróżyć praktycznie ze wszystkiego.
Retrogradacja Merkurego. Nawet pies się wystraszył.
Pies się przestraszył w tle, kiedy usłyszał o retrogradacji Merkurego.
Nie lubimy retrogradacji Merkurego. Nie lubimy. Bardzo nie lubimy. Prawda?
Tak. E, I myślę, że tym e, merkurowym akcentem możemy dzisiaj zakończyć.
Tak.
E, mamy nadzieję, że wam się podobało, że wam się miło słuchało. I chyba do usłyszenia.
Myślę, że tak. Możecie tam dać jakiś znak. Czy gadamy za dużo bez sensu? Czy nie? Czy kto dotrwał do końca?
Na Spotify też chyba da się dodawać ankiety i można głosować na kolejny temat.
Tak? Wow.
E, nie wiem, czy to dalej działa.
Okej.
Jeżeli działa, to zapraszamy was do głosowania w ankiecie.
Tak, i, i żegnamy się czule, trzymajcie się.
Pa!
Pa.
Tu?
Tu.